Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest Wielki Piątek, piętnastego kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsze pierwsze czytanie, kochani, to czwarta pieśń o cierpiącym słudze pańskim. Jest ona napisana w formie takiego dialogu pomiędzy Bogiem, który przedstawia swojego sługę, a królami i narodami, którzy przyznają, że nie rozpoznali Jego przyjścia, Jego posłannictwa i Go po prostu odrzucili. Ta czwarta część o cierpiącym słudze pańskim jest uzupełnieniem pozostałych trzech o bardzo ważny element teologiczny. Mianowicie mowa jest o tym, że cierpiący słudza, sługa pański będzie cierpiał, zostanie umęczony i zabity za grzechy wielu. Jego śmierć będzie zadośćuczynieniem za grzechy wielu. Dialogujący z Panem Bogiem królowie mówią o tym, że rzeczywiście popełnili błąd, że zlekceważyli Jego posłannictwo, że dopiero później po Jego śmierci zdali sobie sprawę, jak wielkie dobrodziejstwo niosła ze sobą Jego śmierć i Jego cierpienie. Pierwsi chrześcijanie widzieli w tym tekście wprowadzenie do Ewangelii. Nawet sformułowania, które są użyte w Ewangeliach i w dziejach apostolskich, nawiązują do tej czwartej księgi o cierpiącym słudze pańskim. Również święty Jan Chrzciciel wprost mówi o Jezusie jako o baranku Bożym, który zgładził grzechy całego świata. Również Ewangelie mówią o tym, że Jezus jest barankiem milczącym, który jest łagodny. I również mowa jest o tym, że poniesie śmierć pomiędzy łotrami. Natomiast za to wszystko spotka go ogromna nagroda, długie życie i radość z potomstwa. To jest to, co spełniło się w życiu Pana Jezusa. Chrześcijanie są potomstwem Jezusa Chrystusa. I również długie życie to życie wieczne, które właściwie do którego Pan Jezus sam zaprasza nas wszystkich. Kochani, jest taki zakazany rozdział w Biblii hebrajskiej, którego nie czyta się w synagogach. Jest to kontynuacja tego pięćdziesiątego drugiego rozdziału, który dzisiaj mamy w pierwszym czytaniu, czyli cały pięćdziesiąty trzeci rozdział jest zakazany i nie, czyta, nie czytają go Żydzi. Dlaczego? Dlatego, że ta wizja Mesjasza nie pasuje zupełnie do koncepcji, którą podaje się w synagogach. Tam Mesjasz jest triumfujący, ten, który jest zwycięski. Natomiast tutaj mowa jest o kimś, kto jest odrzucony, kto jest sponiewierany, kto oddaje swoje życie za naród i naród nie jest w stanie zrozumieć tego posłannictwa. Jest to mowa o Panu Jezusie. Chciałbym, kochani, na końcu tego y, filmu umieścić taki baner, na który będziecie mogli sobie kliknąć i zobaczyć właśnie ten film. Bardzo, bardzo dobry film przygotowany przez samych Żydów, którzy mówią o tym zakazanym rozdziale pięćdziesiątym trzecim z Biblii Hebrajskiej. Kochani, dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi proroka Izajasza jest zapowiedzią, jest proroctwem dotyczącym życia i śmierci Pana Jezusa. Kiedy czytamy dzisiejsze drugie czytanie z listu do Hebrajczyków, to widzimy, że jest to odpowiedź, że tak naprawdę Pan Jezus jest takim Mesjaszem, który zupełnie przekracza wszelkie wyobrażenia i oczekiwania Izraelitów. Oni myśleli, że arcykapłan, że Mesjasz to będzie kimś takim bardzo szczególnym, zupełnie wyobcowanym, zupełnie nie z tego świata. Natomiast Jezus był tym, który dokładnie doświadczał takich samych cierpień, jak każdy z nas, takich samych pokus, jak każdy z nas, a mimo wszystko okazał się zwycięzcą. I dzisiejsze drugie czytanie mówi, że był do nas podobny we wszystkim, oprócz grzechu. Kochani, dzisiejszy kolor szat liturgicznych to kolor czerwony. Czerwień to kolor krwi, ale również kolor miłości. I również jeśli chcemy komuś coś bardzo ważnego powiedzieć, to często zaznaczamy to na czerwono. Kochani, kiedy czytamy dzisiejszą Ewangelię, czyli opis męki Pana Jezusa, to widzimy, że Bóg chce coś bardzo ważnego nam powiedzieć. Chce nam powiedzieć, jak bardzo nas ukochał, do tego stopnia, że pozwolił, żeby Jego jedyny Syn, żeby oddał za nas swoje życie, żeby przelał swoją drogocenną krew po to, żebyśmy my żyli. Kochani, nie uciekajmy od krzyża, nie uciekajmy od miłości. Tak jak Żydzi ten pięćdziesiąty trzeci rozdział z Księgi proroka Izajasza uważają, że jest takim zakazanym, nie tłumaczą go, nie czytają go, bo jest dla nich zgorszeniem. My wprost przeciwnie, przyjmijmy to. Przyjmijmy Jezusa jako tego, który cierpiał i w ten sposób pokazał nam taką ogromną, przeogromną miłość Boga Ojca. Kochani, na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Pa. Do jutra.